Piłeś? Chcesz jechać? Może się nie udać. W planach polskiego rządu pojawiły się pomysły przymusowego montowania alkoblokad w samochodach. Dotyczyłoby to pojazdów publicznych i ciężarówek oraz samochodów tych kierowców, którzy po zakazie prowadzenia pojazdu chcieliby znowu zdobyć uprawnienia. Alkoblokada nie pozwoliłaby uruchomić auta osobie na podwójnym gazie. Podobne techniczne rozwiązania funkcjonują już na przykład w Szczecinie w przypadku autobusów miejskich.
I to jest coś, co narodziło się w Skandynawii i dosyć długo stosowane, więc nie jest to jakiś wielki nowy system. Jak to się odbywa technicznie w samochodzie? Jest możliwość zamontowania po pierwsze do każdego samochodu takiego systemu. Działa on trochę na zasadzie immobilizera, bo jest to system, który blokuje nam zapłon pojazdu, nie pozwala nam na uruchomienie samochodu, jeżeli na alkomacie czy tym testerze nie będzie 0,0. Jak to działa? Montowany jest przeważnie tak, żeby nie był możliwy do zidentyfikowania. Na zewnątrz mamy tylko i wyłącznie albo element, do którego podpinamy alkotest, albo już zabudowany alkotest, gdzie możemy wyciągnąć przysłowiowy ustnik, dmuchamy i po osiągnięciu 0,0 dopiero samochód pozwoli nam wystartować.
Nietrzeźwych kierowców wciąż nie brakuje. Jeszcze 3 lata temu na terenie powiatu legnickiego zatrzymano około 700 osób na podwójnym gazie. 2 lata temu 680. W tym roku w pierwszym kwartale policja zatrzymała ponad 100 nietrzeźwych kierujących. Zdarzeń drogowych spowodowanych przez promile też nie brakuje.
Ostatnie 2 lata to jest bardzo podobna liczba, około 50 zdarzeń drogowych, w których udział brały osoby nietrzeźwe, kierowca bądź też pieszy był osobą nietrzeźwą. W tym roku w ciągu pierwszego kwartału mamy 16 zdarzeń, gdzie sprawcami są osoby pod wpływem alkoholu.
Zgodnie z kodeksem karnym nietrzeźwemu kierującemu za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu grozi kara pozbawienia wolności do 2 lat. Jeśli spowoduje wypadek pod wpływem alkoholu, to w więzieniu może spędzić nawet 12 lat. Nowy projekt ustawy przewiduje nie tylko alkoblokady, ale również wydłużenie zakazów prowadzenia pojazdów mechanicznych od 3 do 15 lat, a w przypadku tzw. recydywistów, czyli osób, które po raz kolejny prowadzą na podwójnym gazie, nawet dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów.